<laughs> Ja pierdolę. Będziemy grać w One Late Night. Taki horror, chodzimy po biurze i tam nas straszy jakaś tam niunia. Nie będziemy wchodzić w opcję, bo gra się crashuje. Więc robimy new game. Mam nadzieję, że błędów nie będzie. Więc gram. O, Linda, jakiś telefon. Zajebiście, zajebiście. Jestem chory, więc proszę mi tu. Mój głos może być taki niedojebany. Niedojebany na odwrót. Dobra, gramy. Co to jest? Nogi? Nie, to ręka była. To są ręce, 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 to są ręce, czyjeś ręce. Czyje to ręce? L G. Ale brudny monitor. Musisz go umyć, ziom. Dobra, gramy. Napierdalamy, kurwa. Yes! Spierdalaj. Chodzenie, la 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 la. Dobra, chowaj to. Nie. No. Chowaj to. Escape. Nie. Co to było? Co to kurwa? Schowaj tą kartkę, no. F jeden. No. Dobra. To jest taki horrorek, że chodzimy sobie po biurze i szukamy tam l-, różnych pierdół czy coś tam. Dobra, to zaczynamy grę. Pusto. Otwieraj no. Nie podoba mi się w tym, że tak wolno, wiecie, się wszystko otwiera. Zamykaj to. Co jest? Światło się pierdoli. Burza za rogiem. Mm. La la la, odpalaj radio, radio. Nie, nie działa. Dobra, to kurwa. Wskakujemy na, na to gówno. Myszka, komputer. Odpalamy komputer. Login. Dupa. Hasło. Nie? Dupa sto dwadzieścia trzy. Bad login. Mateusz. User. Nie działa! Gówno jebane. Nie działa. Spierdalaj. No, wyskakuj. Nie działa. Może jeszcze raz wejdziemy. Please login.
Nie wiem. Dobra, zostawmy to. I tak nie działa. O, tu jakiś plan biura. Dobra, sprawdźmy, co jest w tym, w tych gównach. Co to jest? Co się dzieje? Dobra, wychodzimy. Dobra, wejdźmy tu do pokoju. Robert's Office. Pokój Roberta. I wonder where he went. Bla, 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 bla. Otwieraj. Zamknięte. Wow. Tu też zamknięte. Dobra, wejdźmy tutaj. Trzeba wszystko uważnie przyglądać, żeby nie przegapić nic. Dobra, nic nie ma. Możemy coś narysować? Nie. <coughs> Kurwa. Nie czuję się zbytnio dobrze, więc... Czekajcie. Jak się tu F jeden? Skip. Shift. Co to się dzieje tu? Mogę się jakoś schylać? Kurwa. Czekajcie ludzie. No. Short, leave, hide. Ach, chuj tam mi. Chuj cię wi, kurwa. O, jakiś Windows. Windows Professional X Z. Wow. Tu pod biurko można było wchodzić, ale... O, jest coś. Hide było. Jest. A, tam, dobra. Czaję. Dobra, wychodź. Ponapierdalamy sobie może w coś? Dobra, otwórzmy to. Nie ma nic. Pusto. Okej. Może się napijemy wódzi. Czystej wódki? Lol. Hehe. O. Może zamkniemy? Żeby nikt nam tu nie wlazł. Pusto. Pusto, pusto, pusto. Lol, lol, lol. Nic. Nie ma. Tu też. Listwa. Nic nie jest podłączone. Lol. Wychodzimy. Wychodzimy. Gdzie my idziemy teraz? Co to było? Ale serce mu bije. Powinien sobie tabletkę wziąć. O, kawę może sobie zrobimy. <gasps> Mam kubek. Będę kubkiem napierdalał? Nie, chyba.
Nie ma nic. Tu też. Tu też nic. Dobra, ciekawe komu się podoba moje zagranie. Widelce! Może zabijemy kogoś? Co? Nie? Chyba dobrze się nagrywa. Le. Pootwieramy wszystkie szafy. Zrobimy burdel. Otwórz. Nie ma nic. Nic. Może kondony znajdziemy. Wywal tą kawę do śmietnika. Poczekajcie, muszę pozamykać, bo nie mogę kurwa przejść. Ech. Pozamykajmy, pozamykajmy. Hamburger. Ale mam ochotę na hamburger. To jest pizza? To wygląda, jakby to skisłe było. Przeterminowane. Grafika jak na horror to jest całkiem fajna, takie widzicie. Co to było? Zupitas. Ble, ble. Ochyda. Pozamykajmy to wszystko, bo... Co to kurwa? Pornuski, patrzcie, pornuski. A nie, P C World, Linux, A, Audi, Audi to pewnie Android. Okej. Teraz może wejdziemy do kibla. Śmietnik, nic. Czekajcie, czekajcie. O, nie będę robił przerw, bo chcę, wiecie, tak grać, no, bez przerwy. Potem cięcia robić i potem szukać. To potem jakiś moment się przegapi, czy coś. Zamknięte. Potem jakiś moment się przegapi i dupa będzie, nie? Dobra, może tu wejdziemy. Serce mu co szybciej bije. O, mogę zapalić? Mogę. Okej. Trzeba wszystko uważnie przejrzeć, żeby nic nie przegapić. Nie ma nic. Na pewno? Nie. E